Prop lepszy od omki? Jeżeli tak, to jakie przewagi? Prop nie jest lepszy od omki, a omka nie jest lepsza od propa. Po pierwsze, to prop to jest pojedynczy estr testosteronu, a omnadren czy sustanon są to preparaty typu kompleks, które się składają z kilku estrów testosteronu. Zadaniem tego jest stopniowe uwalnianie substancji, w tym wypadku testosteronu, tak by postarać się znormalizować jego poziom w krwiobiegu. Znajdują one zastosowanie chociażby w hormonalnej terapii zastępczej, by nie było potrzeby tak częstych iniekcji. Przewagą propionatu jest to, że nie będzie występował taki duży efekt kumulacji stężeń. Co przykładowo, jeżeli jesteśmy zawodnikami sportów sylwetkowych i chcemy mieć realnie wpływ dokładnie na tą dawkę i na to, jaki poziom kumulacji będziemy wywoływać i co za tym idzie też retencji wody, to nie jest też tak, notabene, tak duży wpływ, jak się ludziom wydaje, że biorąc omkę będziemy spuchnięci jak balon, a biorąc propa będziemy susi. To nie jest aż tak duża różnica, jak się ludziom w większości wydaje. Także jeśli chodzi o preparaty z pojedynczym estrem, z krótszym estrem, w tym wypadku propionatem czy acetatem, te preparaty będą dawały bardziej precyzyjną kontrolę nad stężeniem. Ich minusem będzie to, że będziemy musieli je podawać częściej.